Cześć siemanko, ja was witam, no, w Brawlu. Ja, to mój pierwszy oficjalnie zwykły film, a mam y, do parę wiadomości. E, około szesnastej czas zawsze, no prawie zawsze będą filmy. No i przeważnie to teraz to będą tylko najczęściej to filmy z Brawla, bo ja go bardzo lubię. No on jest dla mnie naprawdę fajny. Jeśli chcecie, mogę, mogę jeszcze parę innych gier. Piszcie w komentarzach, jakie byście mi polecili. No bo ym, tak będzie fajnie. Jak będzie więcej gierek. Dobra. No to chyba przechodzimy do gierki. Dobra, to jest gierka Brawl Stars. Teraz sobie porobię zadanka ze wczoraj. O, Max. Na zadymkę, fajnie. Dobra, ja czasami będę się skupiać, więc ten, yy, więc, więc yy, będę czasami cicho. Ale przeważnie to będę z wami rozmawiać. Jak już to ja jestem no dobry w Brawl Stars, ale na pełen etat nie. Dobra, kruczek, kruczek, nope. Bit, o nie, bit mnie. Bit mnie, no. Kruk bardziej. Dobra, pamka, pamka, wystrzel... Nie, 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 nie. Uff. I'm reflex. Nope. Nope, duck. <laughs> Nope, duck. Nie kaczko. <laughs> Tylko wiedziałem. Dobrze, nie mam żadnego gadżeta. Dobra, to trochę nas położyli. Dobra, kruczek. Nope, kruk. Nope, crow. Nope, crow. Mm. Get up. Dobra, lecimy z tym Rico. Ała. Czekaj, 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 pan. Dobra. Uuu, idealnie, dobra, lecisz. Osłaniam cię, osłaniam cię. Osłona, osłona, osłona dymna. Yeah, boy.
Czemu u góry dałeś tą kartkę?
Cicho. No. Dobra.
Jak ty grasz?
Sobie taka. No.
Problem techniczny.
Grasz z kim?
No idź.
A z kim grasz?
Nie, z nikim, tylko z... O, dawać, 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 dawać. Nie, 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 za dużo ludzi. Idź.
A z kim ty grasz?
Ach.
Z nikim?
Mm, problem techniczny. O, dobra, dobra, kruk. Uff. Refleks. O tak se gadam. Hi, hi, hi. Energy! A tak. Mm, mm. A już strzelałem. Oj, oj, oj. O nie. Rico. No, kruk, kruk. Wypadł. Zawsze mi to się zdarza. Pod koniec. Zawsze, zawsze. A, dead. Dobra. Lecimy z tą gierką. Piję energetyka i zapierdzielę. Uuu, Nawalando kropka p l. I have to slow down. Hey. Nie, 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 nie. Ja właśnie nie jestem stworzony do tych, do, do, do zadymy. To C, S, T, O, P, I, C, W, O, D, Z, I, N, G. To chcę wystąpić w odcinku. <laughs> Ściągam ludzi. Parę tam jest. Nawet nie parę, dużo. <laughs> Dużo, no.
Chodź myć zęby.
Stary rower. Och, pro. A shit, spy. Mroczny przesmyk. Dobra. Ja wybiorę Gieniego. A nawet mam na nim zadanko. I mam jeszcze na nim dwie emotki. W ogóle przedstawię wam jeszcze emotki. Hihi. Ja czasami będę miał tam, niektórzy będą tam gadali, bo wiecie, rodzina i, i, i sprawy. Ale pięć minutek jeszcze. Yy, tam prawie, no, yy, w górnym prawym rogu da, macie licznik, w którym widzicie, ile tam jest. No i tam w ogóle też możecie się stać. Dobra. Na nie leży.
Uuu, yeah. Szelka też. Huk. Ale my robimy. Jesteśmy prosami. Bum. Nie ma. Dobra. Nikolaj. Myślę, że go położę. Dobra. Możemy to jeszcze wygrać. Dobrze. Jin to ma... O matko, o nie, o nie. Ach, o nie. Ale dobra, było blisko. Fajnie. Drugie miejsce. Dobra, tylko im... No, pokażę wam teraz emotki. Mam do Gina dwie, mam do Colta, mam do Bulla, mam do Broka dwie, śmiejącą się i pokazującą okejka, do Pokoje śmiejącą się, do El Primo się śmiejącą, denerwowaną do Rosy, Karla, yy, fajną epicką właśnie do Franka, yy, do Nani, do jego, do Tarki i do Colette. Ten Patrick Karata i ja z nim miałem walkę klubową i go nienawidzę. Jej, okej. Ale jestem okej. Ej, są z tej samej rodziny. O, się trafiło. Fajnie. Dajesz. Ash Pro. Jak go prawie nie znam, to jest tylko gość klubowy, ale nawet fajny. O matko. Głupi bloken. Blok, blok. Blok. Dirta. Bulion.
Ojej, ja już nie zasługuję na życie. O nie, o nie, o nie, o nie. Chodź tu, chodź. Ale ma, ma movement. O nie, nie, ja już to, nie, nie. Lub fartem, nie. Nie ma farta. Nawet movement by mi nie pomógł. Dobra, ostatnia gierka na dziś. A w ogóle przedstawię się jeszcze mm, wam siebie. Jestem Filip. Mm, tego mm, okolicy wam nie zdradzę wcale. Wcale, wcale. No i tak się rozpo, rozpoczęło moje karierę. Bo tak chciałem. I mam. I. Ale jakby co, to jeszcze yy, chwilowo wam pokażę moje słabsze konto. Słabsze. Chodź tu, Tarka. Tarka, starka. O nie, o nie, dobra. Jesteśmy w totalnej dupie. Już totalnej porażki. Kto ogląda Szarika, na ten pisze w komentarzach. No i oglądam tam wielu tych. Co on zrobił. Nie widział chyba, że ma ulta ten. Dobra. Ja chyba kończę. Nie. <laughs> Dobra. Teraz wam pokażę. Dobra, pożegnam się.
Dobra, ja tu napiszę nara. Pa. Ok. I pokażę wam moje kolejne konto. To w ogóle jest ten mój ten. Nie zwracajcie na nic uwagi. O, a też y, będę wam pokazywał y, gierkę taką Dino Park. No, a tam trochę gram. Wiem, że jest dla trzylatków, ale nawet jest fajne. No co, mam dziesięć lat. Hehe. A mnie chyba jakie, no nie wiem. Teraz. Hmm. Piszcie w komentarzach. Ile stawiacie lat? <clears throat> Tak brzmi. Teraz. Czasami to jestem piskliwy, ale czasami to nie. To jest w ogóle moje drugie konto, mega fajne. Bo wiecie dlaczego mega fajne? Na początek wypadły mi cztery mityki. Surge, a niedawno aż Lou. A on jest bardzo dobry. W ogóle każdy chromatyk ma ten ym, supermoc. Lu zamrażanie, Surge ulepszanie się, ym, jej odpychanie, yy, Colette ten, Colette ten ma, mm, Colette ma ten, yy, te, mm, wiecie, te zmniejszenie i zwiększenie H P, yy, kto ma więcej H P do zadawania. Zawsze patrzę, jak tu jest ten, mm, czy coś wypadło. No to ja kończę. Zobaczycie moje. No i w ogóle zobaczcie tych zadymiarzy. Widzicie? Uuu, ale fajnie. U, i, ha. No właśnie, tak szybko aż wbiłem nitę. Chciałem tak, to już mam. Boom. I se se ulepszę. Ja, ja tam nie gardzę monetami. Dobra. No to jutro, nie wiem, widzimy się w Dino Parku, czy na drugim y, tym, na drugim y, koncie, tym własnym, na, czym je, na którym jestem. Piszcie w komentarzach. No dobra. Na razie.